Trójce jedziemy, jedź, dobra, czekaj. Trójka, wy na jedyneczce non stop, trójeczka. Ile wy jedziecie na jedynce?
Za dużo.
dwadzieścia pięć.
dwadzieścia pięć na jedynce.
Okej. Kurwa, nie da się to tak ładnie.
Nie mam, działa, działa.
Dobra, do, do, dobra, dobra, jedziemy.
O kurwa, ale moc, człowieku, polska moc.
On próbuje wbić ten list.
No właśnie tak.
Pełna rura.
Pomoc!
Dobra, tutaj jedziemy obok tego. Podjeżdżamy im pod respa.
I strzelamy w nich.
Nie, nie strzelamy.
Nie, oni się sami mają zabić.
Ja pierdzielę, nie, dodawaj shift plus P. I tyle.
Ej, rób screeny, rób screeny.
Róbcie screeny, jak ktoś ma.
Jak kupuję.
Kameruj to.
Tiger, to weź shift P, ja będę kierowcą.
Nie, nie będę shift P, bo wtedy nie będę mógł kiero kierować. Dawaj, odbijaj tu w lewo. Odbijaj w lewo tym Humveekiem.
Tiger, o to chodzi, to ja się zmienię na kierowcę.
Nie, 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 już chuj.
Dobra.
Jakbyśmy chcieli, to byśmy non stop takie rzeczy robili, ale to jest tak rekreacyjnie tylko. Dawaj, kurwa, jedymy. Dobra, dawajcie wszyscy jeden bieg w górę, jeden bieg w górę, B T R i, i czołgi też, bieg w górę jeden.
Oj, to się źle skończy.
Ale będzie karambol.
Dobra, jeden uciekł z wrażenia.
Panie prezydencie, asfalt wytrzyma.
Dobra, na prawo. Dobra. Spowalniamy, spowalniamy z powrotem B T R-y na jedyneczkę wracać.
Dawaj, podnieś spawna, dawaj, dawaj.
Możemy przed spawnem przez górę ogień.
Ustawiamy się przed spawnem i, i czekamy.
Ty, Ej,
Ustawiamy się, jedźcie do końca drogi, jedziemy, do końca drogi jedziemy.
A ja bym się schował jednak.
Zamknij się, zamknij się, błagam cię.
Lepiej pilnować, jak jesteś otwarty.
Wierzyć, że właściciel U N był przyciągnięty do kurnika. To naprawdę musi być snajperami prawdziwymi.
Dobra, uwaga, przygotować się.
E, z, e, zasłonili B M P K.
Nie srają.
Ustawić się, ustawić się i stać po prostu. Dobra, wieżę, usta wieżę, ustawić, wieżę ustawić na lewo. Wszystkie wieże.
Dobra, strzelać!
Umiem się bawić.
Zbanuj go! Otworzyć ogień!
Zbanuj go!
Czekajcie, bo zobaczcie, że tylko w jednego strzelili.
Ten gość tutaj strzela. Cofujemy się. Strzelają się.
Wyjeżdża, B M P wyjeżdża.
Wsiadać, wsiadać!
Ty, dobra, zaczynamy.
Cover, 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 do tyłu, reverse.
Dobra, jak chcą się bawić tak, to się kurwa jasno zabawimy.
Usuwaj blokady spawna!
Tiger!
Tiger, Tiger, ustaw w ustawieniach sol, solo pojazdy, pojedziemy wszyscy osobnym.
Ej, bo my w trójkę pojechaliśmy M T R-em zasranym, nie że coś.
Wyjeżdżają. Zrespij Helkę.
Nie, nie da się.
Tak to jest w tym B T R-ze.
Jak się nie da?
Ty jadę. Ej, się dwie
Nie będę
Weź, weź gdzieś tu wystaw, ja postawię toła.
Obetek kulnik nie ładuj H K.
Ładuj H K, loader.
Ej, dobra, chwileczkę, Mati, kogo Nie, cisza.
Nie mieliśmy na ty jechać?
Mati, kogo udało się wam ogarnąć?
No kogoś nam się udało.
Ale to jest jakaś inna grupa, czy co?
Tak, inna
Um, jakaś dobra, coś mocniejszego.
H K po B M P ku, przygotować się.
Wychodzi dwóch piechociarzy.
Celować, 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 celować.
Gówno!
Ładuj H K dalej.
B M P jest przed respem, przed wyjazdem.
Ej, dobra, dawajcie wszyscy, dawajcie bierzemy, dawajcie bierzemy kurwa te, jak one się nazywają. Czołgi może i będziemy im walić po prostu w
Weź Zrespij artę.
Nie będę tak robił.
To jedź tym B T R-em.
O kurw.
Booster, co ty robisz?
Pomóż.
Coś
Dawaj go, dawaj go, dawaj go.
My nawet nie mamy
B M P ki, O B T ki, kurwa, podejmują rękawice.
Narespili tego gówna. Patera, patera. Co, co, co? Tak, mam to, mam.
O pierdolę, co ty człowieku robisz?
Oni naprawdę chcą się tak bawić? Oni naprawdę chcą... Oni naprawdę chcą się tak bawić?
O jeden wyjeżdża, jeden wyjeżdża.
No.
Dobra, dobra, tak cisza, cisza wszyscy. Yy, zmieniamy się na... Wszyscy się resetnąć, zmieniamy się na voice chat i lecimy z frajerami.
Dobra.
Skoro chcą się tak, skoro nie mają, skoro nie mają szacunku, to lecimy. Igor, Brian, ładujemy się do O B T K, każdy mam nadzieję, że pamięta co miał, co, kto miał co mieć.
Astronauta B M P.
Już.
E, Igor, dawaj B M P, dawa, dawaj tego, dawaj e, O B T K.
Ej, Tiger.
Co?
Miałem.